To się nie opłaca. Do takich wniosków dochodzi <clears throat> materialistyczny padawan, czy raczej należałoby powiedzieć patafian, po obejrzeniu poprzednich trzech części. Dzisiaj rozwiniemy sobie jeszcze troszeczkę temat tych wartości rezydualnych, dlatego że ja to bardzo często słyszę i równie jak często to słyszę, tak równie często mnie to denerwuje, że coś się nie opłaca. <clears throat> Słuchajcie, ja też czasem użyję tego sformułowania i jak grząskie to jest sformułowanie, to na tym filmie postaram się Wam wyjaśnić, dlaczego używanie tego sformułowania odnośnie swojego życia i odnośnie swoich w nim poczynań i kierowanie się tym sformułowaniem zacieśnia tą, tą niewolę, ten, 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 ten totalitarny łańcuch niewidoczny na waszych szyjkach i dlaczego kierowanie się tym właśnie materialistycznym, tym merkantylistycznym mottem zacieśnia tylko władzę tego pasożyta systemowego, który żeruje na aktualnym stanie i na, na aktualnym, nazwijmy to, poziomie cywilizacyjnym dla naszego społeczeństwa, czy w ogóle społeczeństwa. Przykładów na tą tezę będziecie mieli zaraz bez liku. Pierwszy z brzegu, który mi tu przychodzi do głowy, słuchajcie, Sagrada Familia, tak? Budują to już ponad sto lat, czy nawet chyba bliżej dwustu aktualnie, nie wiem dokładnie. Nic się tam nie opłaca i niezmiennie nie przestaje zachwycać tłumy turystów, wycieczki autobusowe, które tak naprawdę ciągną całe to miasto. I te dookoła tego kościoła, jak tam może byliście kiedyś, niekończące się przecznice, regimenty bloczków kwadratowych, tak, które właśnie zbudował ten ludek, któremu się miało opłacać. <laughs> Skrzyżowanie przecznicy pięćdziesiątej piątej ze sto siódmą i tak dalej, i tak dalej. Pośrodku Sagrada Familia jak z innej planety. Przykład przedsięwzięcia, które się nie opłacało. Rzesze artystów, które zmarły w biedzie i stworzyły po sobie, pozostawiły dzieła, które oglądacie do dzisiaj, które inspirują miliony ludzi. Rzesze zapomnianych wynalazców, którzy zmarli w nędzy i pchnęli ludzkość na nowe tory, lub których wynalazki osładzają codzienny znój ludziom na polu, czy w uprawach, czy w zdobywaniu jedzenia, czy przetrwaniu na tej planecie, czy odseparowaniu się od e, trudnych warunków meteorologicznych. Wszystko to stworzyli ludzie, którzy nie myśleli o tym, czy to się opłaca, tylko po prostu działali. Interesowali się prawami przyrody, starali się zrozumieć naturę, starali się zrozumieć otaczający ich świat i działali, tak? Nie patrząc na zysk i na chęć zysku.
Dlatego jeżeli ty, merkantylny patafianie, zjawiasz się tutaj i zaczynasz swoimi butnymi, a tępymi i niezbyt spostrzegawczymi oczkami oceniać pewne walory w K W M-ie, to jedyne, co cię tu może spotkać, to kop w dupę. Więc weźcie to solidnie pod uwagę, dlatego że to nie o to chodzi, że ja chcę, tak jak wam powiedziałem, na tych trzech częściach, które nagrałem spod tego drzewka poprzednio, chcę wam je robić za darmożkę, tylko dopiero kiedy wygospodarujecie w swoim życiu przestrzeń na rzeczy, które się nie opłacają, wasze życie nabierze atrybutów duchowych, czyli nabierze atrybutów piękna, macie szansę nabrać atrybutu mocy i przede wszystkim zdobędziecie atrybut wiedzy. I jeżeli ciśnie was rzeczywistość materialna i nie potraficie się tam odnaleźć, czy odbiera wam skutecznie motywację i chęć do życia, czy do poznawania tego świata, to z użyciem wiedzy z tego kanału wygospodarujcie sobie tydzień z miesiąca, w trakcie którego zajmiecie się najbardziej profitującymi rzeczami w waszym życiu, tak? Odetnijcie wszystkich pasożytów, zajmijcie się tym, co najbardziej w waszym życiu aktualnie procentuje i profituje. I z tego tygodnia w waszym miesiącu opłaćcie, co trzeba opłacić i trzymajcie świat na dystans. Dlatego, że za całą resztę, którą przekujecie być może w zyski lat przyszłych, czy z której czasem musimy co po niektórym obiecać yy, wartość dodaną, tak, której teraz nie ma i nie wiadomo, czy będzie, a mimo to pewne rzeczy trzeba zrobić, to tak macie szansę tą wartość dodaną kiedykolwiek zobaczyć. W przeciwnym razie ponure, dręczące i deprymujące niewolnictwo, które będzie postępować z każdym dniem waszego życia, będzie się zacieśniać ta pętla na waszych szyjach i jeszcze bardziej, czy jeszcze mniej będzie się wam opłacać to, co już się dzisiaj nie za bardzo opłaca. I wtedy ujrzycie świat odarty z piękna, odarty z różnorodności i ujrzycie w tym waszą postawę. Błąd waszego przeliczania wszystkiego, <clears throat> słuchajcie, po starozakonnemu na pieniądzorki. I nawet, słuchajcie, nawet ten wasz stary, który te traktory robił rozklekotane za komunizmu, który, który nawet nikt tam nie udawał, że to się, <laughs> że to się opłaca i że to jest lepsze, tak? Czy że, czy że z, z tego się dorobicie, tylko było to takie Rozpaczliwe utrzymywanie własnej swobody i własnej niezależności, dlatego że ta własna wasza niezależność, ta swoboda bycia w, w przyrodzie na swoim, tak, bez proszenia się nikogo czy żadnych instytucji o jakiś pieniądz jałmużny czy dłużny, daje wam możliwość wygospodarowania potem swojego czasu, nie wyprzedania go tam, gdzie więcej płacą, wygospodarowania swojego czasu na sięgnięcie po rzeczy wyższe, po rzeczy duchowe. A z rzeczy duchowych rodzi się postęp. To nie z tego, co się opłaca, rodzi się postęp. Z tego, co się opłaca, to się może rodzą drobne optymalizacje, tak? Które oczywiście jak trzeba, to się tam wdroży. A <laughs> najczęściej się wdraża tak, żeby było jeszcze mniej optymalnie, co widzimy po ostatnich podrygach yy, tak zwanego obozu globalistycznego, czy tam jak sobie eurokołchozu, jak sobie to nazwiecie, w ostatnich podrygach, żeby się jeszcze mniej opłacało, żeby nastąpiło jeszcze większe zniewolenie i jeszcze was bardziej wgniotło w ziemię. To jest rezultat właśnie tego, że nie kierujecie się ku wartościom duchowym, dlatego że to z wartości duchowych bierze się prawdziwy postęp, z zrozumienia pewnych praw i niczym, słuchajcie, Prometeusz, dania im szerszej liczbie ludzi bez oczekiwania zwrotu. Ja, słuchajcie, cały tydzień naprawiałem tutaj wodociąg na górce. I nawet gdybym przeliczył te, te dniówki po najgorszej możliwej stawce swoje, tak, to wyszłoby, że bardziej by się opłacało zapłacić rachunek za wodę, tak? Te pięćdziesiąt euro przeboleć i mieć to wodę z rury, gdyby była oczywiście. Ale dzięki temu, że nie ma wody z rury, <laughs> poświęciłem tutaj tydzień i niczym Prometeusz dostarczyłem tutaj do wszystkich tych pól, wszystkich tych zbiorników szeroki strumień czystej, świeżej, pachnącej wody, bo akurat w rzece jest dużo. Wykąpałem się w swoim własnym basenie i wszystko kwitnie, tak? Wszystko kwitnie, wszystko jest świeże, wszystko rośnie i dostaje impuls do życia i do rozwoju. Tak działa to wasze poświęcanie czasu na rzeczy ważne, duchowe i bez liczenia na to, czy to się opłaci, czy to się nie opłaci. Do tego was namawiam, dlatego że wszyscy, który, którzy podnoszą ten denny argument, że coś się nie opłaca, w sytuacji, gdy trzeba coś po prostu zrobić, tak? Gdy trzeba coś po prostu zrobić w nadziei, że kiedyś z tego będziemy mieli coś lepszego niż inni, tak? Będziemy wyżej w tej duchowej hierarchii. Będziemy w stanie być wyżej nie dlatego, żeby się tam przed kimś puszyć czy kogoś tam poniżać, tylko po to, żeby się móc dzielić. Dlatego, że jak masz rzeczy duchowe i rzeczy piękne, rzeczy ważne, to możesz się dzielić. A jak możesz się dzielić, wszystko rośnie, energia rośnie. I to daje świat, w którym chcielibyście żyć. A nie na końcu pełni strachu i pełni obaw o wasze bytowanie i że zabiorą wam te resztki, co wy macie, podejmować decyzje.
Tego wam bardzo nie życzę, ale niestety większość z was tak żyje, bo gdybyście tak nie żyli, to byście byli już tutaj, na tym etapie, tak? Żeby się znaleźć na tym etapie, trzeba porzucić strach i trzeba porzucić ten merkantylizm. I nie umrzecie z głodu, dlatego że Bozia karmi swoje dzieci i w każdym momencie życia dostaniecie to, co jest wam potrzebne. Wszechświat wam da. Tylko trzeba przestać się bać. I tego wam życzę.